Cześć, dzisiaj zajrzymy do gry, jaką jest Silent Sector autorstwa Rake in the Grass. Studio możecie kojarzyć właściwie z dwóch tytułów. Pierwszy to Jet and Guns oraz druga część tej gry oraz Rampage Knights. Choć oczywiście tych tytułów studio to ma nieco więcej w swojej historii wydanych gier. Jeśli chodzi o samo studio, to jest to studio czeskie znajdujące się w Pradze i składa się obecnie z trzech osób. I tutaj mamy pewną nieścisłość, jeśli chodzi o recenzjonowany tytuł, czyli Silent Sector, ponieważ tutaj, jeśli spojrzymy w wydawców, czy to w twórców, to wytwórcą jest także Mateusz Wiśniewski, Paweł Towarys i Mateusz Wiśniewski, z tym, że on nigdzie nie jest wymieniony jako członek tego studia. Jak widać, gra jest ciągle rozwijana i tu wdrażane są poprawki, między innymi ja tu kilka autorowi zgłosiłem, jeszcze nie wszystkie zostały dodane, ale widać, że idzie to w dobrym kierunku. O czym jest ten tytuł? O eksploracji kosmosu. Można powiedzieć, że to jest taki open R P G, w którym oprócz realizacji tych naszych misji, jeśli właśnie chodzi o fabułę, możemy też robić coś na boku i to do nas należy decyzja, kiedy ruszymy z fabułą do przodu. Sama grafika, jak i też efekty dźwiękowe są wykonane naprawdę fajnie i tu trzeba przyznać, że gra cieszy oko. Ładnie wykonane mgławice, fajnie wykonane statki, stacje kosmiczne, jak i też efekty użycia broni, tak więc tutaj jest co obserwować. Natomiast co do muzyki, to mamy tutaj takie dosyć nastrojowe ścieżki. Można powiedzieć, że utrzymana <laughs> część jest w klimacie takiego westernu i też czasami gra nieco zmienia udźwiękowienie, jeśli mamy jakąś akcję typu walka i tym podobne. Samą grę rozpoczynamy od wyboru nacji. Możemy być górnikiem, przemytnikiem i tak dalej, a w zależności od wyboru frakcji będziemy mieć dostępne jakieś bonusy. Czy to lepszy statek, czy też większa szansa na pozyskanie minerałów, jeśli chodzi o ich wydobycie tutaj z asteroid, czy też większa prędkość statku, manewrowość i tym podobne. Rozpoczynając rozgrywkę, fabuła wprowadza nas w bieg zdarzeń. Jeden z zakątków kosmosu był nudnym miejscem, dopóki nie okazało się, że znajduje się w nim surowiec zwany Eldorylem. Po tym odkryciu na miejsce, niczym przy gorączce złota, zleciało się masę ludzi. Nasz bohater pożyczył pieniądze, zakupił technologię górniczą, którą zamierzał tutaj sprzedać z dużym zyskiem, przybył na pewną stację górniczą, by spieniężyć cały interes. No niestety nie wszystko poszło po jego myśli. Na miejscu zjawił się niejaki admirał Z z Unii Galaktycznej i postanowił przejąć całą placówkę. Niestety nasz statek został zniszczony, a my zostaliśmy puszczeni w skarpetkach. Bohater w dziurze w swoim bucie zdołał jednak przemycić część gotówki, to zaś jest wystarczającą kwotą, żeby zakupić jakiś nędzny transportowiec i w tym miejscu rozpoczyna się nasza przygoda. Wspomnę także o tym, że gra posiada dwie możliwości zakończenia. Pierwsze to zgodnie z fabułą pokonanie generała Zeda, z tym, że do tego musimy się przygotować. To jest zakupić znacznie, znacznie lepszy statek, odpowiednio go uzbroić i wtedy możemy stanąć w konfrontację z tym złym charakterem. Drugi sposób zakończenia gry to stworzenie tak zwanej dominacji, czyli przejęcie kolejnych sektorów w ramach frakcji, z którą chcemy współpracować. Mamy tu kilka sposobów na zarobek. Pierwszym z nich jest strzelanie do asteroid za pomocą lasera górniczego i czasami wypadnie z nich jakiś surowiec, jakiś minerał, który następnie z zyskiem możemy sprzedać. Jest to dosyć czasochłonna praca i różnie płatna, w zależności od tego, jak dopisuje nam szczęście. Innym sposobem jest wykonywanie misji, które możemy tutaj pozyskać w danej stacji. Z tym, że część dostępnych misji można się podjąć dopiero wtedy, gdy zyskamy jakąś reputację tutaj z daną frakcją, która jest właścicielem tejże właśnie stacji. Reputację zaś możemy podbijać, wykonując kolejne misje. Z tym, że tutaj trzeba uważać na to, jakie misje wykonujemy, ponieważ część powoduje, że psujemy sobie jednocześnie relacje z inną frakcją. Najbezpieczniejsze jest wykonywanie dostaw, z tym, że te dostawy też nie są w stu procentach bezpieczne, ponieważ czasami jesteśmy atakowani. Statki, które to możemy kupić, różnią się pomiędzy sobą i w zależności od stacji, to jest od tego, w którym sektorze się znajdujemy i jaka frakcja jest jej właścicielem, będziemy mieć dostępne różne statki i one się naprawdę między sobą różnią. Przede wszystkim ważna jest reputacja, którą też musimy posiadać, ponieważ niektóre statki wymagają podwyższenia tej reputacji, żebyśmy mogli je zakupić. Podobnie jest tutaj z bronią i też wyposażeniem statku. Pojazdy, o których wspominałem, mają też swoje parametry, takie jak pancerz, tarcza, szybkość jej odnawiania, prędkość tego pojazdu, przyspieszenie, prędkość obrotu statku wokół osi, czy też rozmiar ładowni oraz ilość mocowań na broń. Broń także dzieli się na kilka typów, tak więc jest tutaj pewna ilość elementów, gdzie to gracz decyduje, jak jego statek ma być wyposażony. I powiem, że tutaj warto jest podbijać reputację co niektórych frakcji, ponieważ mają one unikalną broń, czy też asortyment, który znacznie pomaga w walce. Dla mnie w samej grze najbardziej użyteczne były tarcze energetyczne, które to pozwalały włączyć czasową nieśmiertelność, czy drony naprawcze, które reperowały mój statek ilekroć uległ on uszkodzeniu, dopalacz, który pozwalał szybciej poruszać się po planszy, czy też spowalniacz czasu, który powodował, że walka na chwilę zwalniała tempa. A jeśli chodzi o walkę, to oczywiście niezbędnym elementem jest wyposażenie w postaci broni. I w tym wypadku można powiedzieć, że wachlarz uzbrojenia jest dosyć szeroki. Mamy tutaj wyrzutnie, mamy tutaj rakiety, mamy też coś w rodzaju artylerii, ale to wszystko jest uzależnione od statku, którym dysponujemy. Statki różnią się między sobą ilością gniazd, które możemy tutaj wykorzystać, czyli na przykład mamy statek, który może pomieścić tylko trzy działka, tylko dwie wyrzutnie i też być może jeszcze artylerię. Plus dodatkowo elementy wyposażenia, właśnie wspomniane naprawianie, tarcze i tym podobne.
Tak więc pewnym minusem też w grze jest to, że nie mamy opisów tych statków. Dopiero po zakupie można się zorientować, ile danych mocowań na konkretną broń ten statek posiada. I ja to też zgłosiłem autorowi i mam nadzieję, że z czasem zostanie to uzupełnione, bo trochę głupio, przyznacie, jest kupować statek po to, żeby sprawdzić, ile konkretnych zaczepów i to jakiego typu na broń ten posiada. No, trochę to jest bez sensu. Oczywiście zasadą jest, że im droższa broń, tym więcej tutaj wygaru posiada. Tak więc pozostaje oszczędzanie, oszczędzanie i zakup coraz to mocniejszej broni, dzięki czemu będzie łatwiej nam walczyć i szybciej będziemy mogli eliminować przeciwników. I tu pewnym minusem, jeśli chodzi o sam wygląd gry, jest to, że wszystko jest pokazane w takim dużym, dużym przybliżeniu. Nie ma możliwości użycia zoomu, oddalenia się, dzięki czemu widzielibyśmy trochę więcej tego, co jest na ekranie. No, mamy tutaj co prawda w prawym dolnym rogu radar, na którym widać wszystkie elementy i ten radar jest akurat bardzo funkcjonalny, aczkolwiek mnie troszkę w tej grze przeszkadzało to, że wszystko jest, jak już wspomniałem, w takim wielkim zbliżeniu i nie ma możliwości poszerzenia sobie pola widoku. Walki też są nieco chaotyczne, ponieważ bardzo często zdarza się, że wlatujemy w chmarę wrogów, czy też ci respią się nieopodal nas i czasami ciężko jest się wybronić. Szczególnie jeśli tych wrogów jest kilku, a my na początku nie dysponujemy jakimś lepszym uzbrojeniem, tarczami silnymi, które są w stanie sprostać tutaj ogniu nieprzyjaciela, czy też mocnymi silnikami, które pozwolą nam ewakuować się z pola walki. Tak więc jeśli chodzi o uzbrojenie i wyposażenie, jest tego dosyć dużo. Czasami też z przeciwników może nam wypaść jakiś element uzbrojenia, więc to też powoduje, że albo czeka nas lekki zarobek, albo też troszeczkę przyoszczędzimy na zakupie uzbrojenia. Jeśli chodzi o zarobek, to tutaj prócz wykonywania tych misji, za które też dostajemy pieniądze, łapania dropów tutaj, które wypadają czasami z wrogów, można też bawić się w handlarza, czyli kupować gdzieś towary, które są nieco tańsze i później szukać układów, w którym to możemy je spieniężyć. Prócz tego zarówno walka, jak i też wypełnianie misji daje nam troszeczkę punktów doświadczenia i te punkty doświadczenia później pozwalają nam na zakup czegoś takiego jak talenty. Te talenty są pogrupowane w siedem bodaj kategorii i one pozwalają nam zwiększyć czy to prędkość statku, uzbrojenie, zwiększenie wytrzymałości kadłuba, czy też zwiększenie ilości pieniędzy, które dostajemy po zakończeniu misji. Jeśli chodzi o świat gry, to możemy go podzielić niejako na dwa typy. Pierwszy to jest właśnie ten kosmos, w którym sobie latamy, walczymy z przeciwnikami, tutaj rozbijamy asteroidy, a drugie to mapa kosmosu, gdzie musimy się przemieszczać, żeby te misje realizować. I tutaj placówki dzielą się też na dwa typy, mianowicie takie, które są zawsze dostępne na mapie. Jeżeli dolecimy do danego miejsca i je odkryjemy, to one już tam są, nie zmieniają swojego miejsca pobytu i możemy w każdej chwili tam wejść, poszukać towaru do zakupu, przy czym trzeba spojrzeć na mapie, bo nie wszędzie są dostępne budynki, których poszukujemy. Część ma placówki handlowe, część posiada sklepy z uzbrojeniem, stocznie i tak dalej. I tutaj musimy sprawdzić najpierw, gdzie co możemy dostać. Natomiast w każdej z tych placówek możemy podjąć się kolejnych misji, sprawdzić tutaj listę dostępnych zadań i wybrać to, co nas interesuje. Natomiast ten drugi typ, jeśli właśnie chodzi o miejsca docelowe, to to są takie punkty, które powstają, jeśli podejmiemy się misji. Trzeba wtedy polecieć w dane miejsce i tam możemy ją zrealizować. Tych misji jest kilka typów i są w sumie dosyć ciekawe, z tym, że oczywiście jak będziemy wykonywać dwudziesty, trzydziesty raz, to będą nas już troszeczkę nudzić. Aczkolwiek tu trzeba przyznać, że trochę ich jest. Mapa świata gry jest podzielona między różne frakcje i to od nas zależy, jak będziemy się z nimi odnosić. Czy będziemy dbać o pozytywne relacje u każdej z nich, czy też zdecydujemy się, że będziemy jedną eliminować i będziemy przeć w tym kierunku. Z tym, że też proponuję najpierw wykorzystać wszystkie możliwości, kupić sobie jakiś statek, czy też wyposażenie, ponieważ każda z frakcji ma jakieś unikalne bronie, czy też mają własne statki i może być tak, że trzeba będzie tutaj wbić sobie reputację, by mieć dostęp do sklepów tej konkretnej frakcji. Tak więc na początku czeka nas tutaj odkrywanie okolicznych terenów, czasami też możemy spotkać jakieś przelatujące statki, być może napotkamy tam handlarza, dzięki któremu uda nam się nieco więcej grosza zarobić, albo też napotkamy kogoś, kto zechce się podzielić, oczywiście za jakąś małą opłatą, jakimś ciekawym miejscem. Wtedy na mapie pojawia się kolejny wykrzyknik i tam czeka na nas jakaś mała przygoda. Nigdy nie wiadomo, co tam spotkamy. Czy jakiś wrak, z którego uda się zdobyć troszeczkę surowców, jakąś może broń, jakieś bogate pole asteroid, czy też wlecimy w środek wrogiej zgrai i trzeba będzie się bronić. Jeśli chodzi o moją ocenę, to dla mnie jest to jakieś sześć na dziesięć. I też duży plus, o którym warto jest wspomnieć, to gra posiada polską lokalizację i to dobrze wykonaną polską lokalizację i prócz tego troszkę takich śmiesznych kwestii kierowanych właśnie do nas Polaków. Sama eksploracja, tutaj znajdywanie nowych rzeczy, sprawdzanie tego, co kryje się w danym miejscu, jest dosyć ciekawe. Jak już wspomniałem, pewnym minusem jest przedstawienie tutaj samej rozgrywki, czyli takie te maksymalne powiększenie. Przez to niestety nie widzimy przeciwników, którzy chowają się gdzieś tutaj za ekranem, szczególnie że ekran mamy troszeczkę szerszy niż wyższy. Tak więc musimy często zerkać na radar, by zobaczyć, gdzie znajdują się wrogie zastępy. I też jeśli zginiemy, nie ma problemu, ponieważ możemy się cofnąć czy to do automatycznego zapisu, kiedy ostatni raz odwiedzaliśmy jedną ze stacji, czy też ręcznie wykonanego, ponieważ mamy możliwość tutaj zapisu gry samemu, jeśli odwiedzamy stację i są do tego przeznaczone cztery sloty. I też jeśli padniemy, nie jest to większym problemem, ponieważ niczego nie tracimy, a po prostu zostajemy zrespawnowani w centralnej części mapy.
Wbijanie reputacji u każdej z frakcji jest co prawda nieco powolnym procesem, ale nie jest to jakiś problem, ponieważ dzięki temu gra zatrzyma nas na nieco dłużej. Największą bolączką jest tutaj to, że te pojazdy, które możemy sobie zakupić, nie są odpowiednio opisane, aczkolwiek jak już wspomniałem, autor obiecał to poprawić, ponieważ obecnie niestety musiałem kupić każdy ze statków, żeby zobaczyć, jakie ten ma właśnie mocowania i dopiero wtedy, po kilku takich zakupach, znalazłem ten, który odpowiada mi najbardziej. Jeśli chodzi o samą walkę, tak jak już wspomniałem, jest ona nieco chaotyczna. Nie można tutaj zaplanować ataku, trzeba tak naprawdę strzelać czasami na chybił trafił, ponieważ co niektóre jednostki są bardzo, bardzo szybkie. Ciężko jest je trafić, a one niekiedy poruszają się znacznie szybciej, niż my jesteśmy w stanie się obrócić statkiem, by móc wycelować i trafić wroga. Bardzo pomagają tutaj rakiety, które trafiają go niezależnie od tego, w którą stronę jesteśmy obróceni. Część działek ma też funkcje, można powiedzieć, autonomiczne i same potrafią namierzyć wroga i strzelać właśnie niezależnie od tego, jak my się obrócimy, więc to też czasami ratuje samą sytuację. No i występuje tu pewien brak balansu, jeśli chodzi o zagrożenia. Niezależnie od tego, jak jesteśmy uzbrojeni, to praktycznie każda walka może być problemem. Ale też nie należy się bać takich walk, ponieważ jeśli padniemy, to po prostu zostaniemy zrespawnowani w środku mapy, nic nie tracimy, jeśli chodzi o uzbrojenie, pieniądze czy też towar, który przewoziliśmy. Tak więc pozostaje jedynie raz jeszcze podjąć się podobnej czy też kolejnej misji. Jeśli właśnie chodzi o te misje, to one też z czasem stają się troszeczkę monotonne i powtarzalne, aczkolwiek jest tu ich pewien zasób, więc nie powinno się to nazbyt szybko znudzić. Mnie osobiście brakowało nieco możliwości upgrade'u, czy to broni, czy też samego statku, żeby to gracz miał jakiś wpływ na to, jak ten statek się sprawuje. A tu niestety mamy takie statki, można powiedzieć, z fabryki, których nie idzie modyfikować. Jedyny nasz wkład to te wyposażenie statków w postaci układów, które wspomagania, które możemy tutaj dołożyć, czy też różnego typu broni. Jest trochę zabawy, jest trochę śmiesznych gagów, jest trochę latania i odkrywania tutaj kolejnych elementów. Ogólnie gra jest ciekawa, więc jeśli traficie ją gdzieś na wyprzedaży, to myślę, że nie powinniście się zawieść na tym tytule. Cena gry to około pięćdziesiąt cztery złote, aktualnie jest ona w promocji dziesięć procent taniej, czyli za czterdzieści dziewięć złotych. Jeśli chodzi o to, gdzie można ją kupić, to jak widać jest dostępna na Steamie oraz też w Humble Store. Można ją także złapać nieco taniej w Keyshopach. Jeśli spojrzymy na historię cen, to tutaj mieliśmy jakąś wyprzedaż w Humble Store, a tutaj już mniej więcej cena stale trzyma się jednego pułapu. Jeśli chodzi o cenę na Steamie, to tutaj mamy osiemnaście recenzji i co ciekawsze sto procent jest pozytywnych.
Jak spojrzymy na wszystkie, które zostały dotąd napisane, to jest ich dwadzieścia osiem i nie ma, co ciekawsze, żadnej oceny negatywnej. Jeśli spojrzymy na aktualizacje, które zostały wdrożone do gry, to jak widać autor co jakiś czas, mniej więcej co miesiąc, co dwa, co trzy miesiące, wrzuca jakieś nowe rozszerzenia, jeśli chodzi o mechanikę gry, tak więc jest dosyć aktywny. Gra po instalacji zajmuje dosyć mało, ponieważ tylko dwieście megabajtów. Natomiast w przypadku, jeżeli będziemy chcieli grę zainstalować, to do pobrania jest dwieście pięć megabajtów. Na chwilę obecną gra nie posiada jeszcze kart kolekcjonerskich, natomiast posiada pełną obsługę kontrolerów i zapisywanie w chmurze Steama. Oprócz tego, jak już mówiłem, ma ona bardzo dobrze wykonane spolszczenie, tak więc możemy grać w języku polskim. Gra posiada także osiągnięcia Steamowe i tych można osiągnąć czterdzieści. Jeśli chodzi o czas przejścia gry, to jak dotąd nikt nie podjął się wskazania, ile mu to zajęło. Mnie zajęło to około piętnastu godzin, mam nabite osiemnaście z hakiem, ale tam wiele rzeczy jeszcze po drodze testowałem. Jeśli zapytacie, ile osób w to grywa, to jak widać tutaj od czasu mniej więcej premiery gry, coś około dwudziestu do trzydziestu osób, ale to tak sumarycznie ciągle zaczyna spadać. Natomiast od pewnego czasu jeszcze, bazując na dwa tysiące, połowie dwa tysiące dwudziestego roku, to gra mniej więcej miała jedną, dwie osoby, które co jakiś czas ją odpalały. A tutaj w związku z tym, że została już wydana finalna wersja, wzrosła ilość użytkowników. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda, jeśli masz chęć <laughs> zawalczyć o jakąś grę, jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.